Witam serdecznie w kolejnym spotkaniu z Krzysztofem Jackowskim. Witam serdecznie.
Ilekroć byłem w Warszawie, obiecałem sobie, że pójdę na Powązki. Nigdy tam nie poszedłem z braku czasu. Natomiast mam nadzieję, że jeszcze trochę pożyję i pójdę na te Powązki. Ma całkiem inną swoją filozofię. Oczywiście tu się teraz nie jeden ze słuchaczy zaśmieje. Ptak może mieć filozofię. Może. O to, o duchowość. Ona nie jest ważna. A Bóg nie jest po to, żeby go wychwalać czy kłaniać mu się. To nam się tak wydaje, że powinniśmy się go bać. Polecam Państwu, jeżeli przyjdzie Wam kiedyś zwątpienie w Boga, to zaopatrzcie się w porządny słoik i dobre. Kupcie najlepsze klocki Lego i najdroższe. Łatwiej się składają. Nie wierzcie porannym telewizjom czy wieczornym telewizjom, gdzie Wam pieprzą jakieś bęcwały o modach, o innych duperelach.